Chciałabym w życiu odmiany.
To niedobrze, ale mam pomysła. Zajrzę do instrukcji, jak to się robi. Stary wyjadacz.
Musi być gdzieś tutaj. A!
Czary mary i hoj, a hoj i będę miał odlotową czapkę już. Co to gówno ma znaczy, to ono ten nie wiem założyć, a wszystkie geje na ciebie polecą. Mówię ci, będzie zajebieście. Chora, chora, mam czapeczkę nową. Dzięki hoj grzmocie mądziolski, przyjmij tego gorącego całosa na dowoda moja wdzięczność. La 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 la, mam czapkę seksualną, bo ha ha ha.
Uważaj!
A to co? Beret mojego starego. Jopi, mam bereta, a ja ma w lodowie korwa maślankę i co korwa, fikasz?
Dał mi ją na pocieszenie. No nie!
Chciałabym zobaczyć minę Britney Spears, jakby się dowiedziała, że mam takiego zajebiańskiego mohera. To czapka zamiany, ale hoj podroba, a jak powiem moher to jesteś ty, ale zajebiście, to dlatego że masz tą wstrętną skarpetę na łbie. Madonna, o ja jestem Madonno, ale będzie oba fajgi fionaj. No ten oddawaj ty mendo.
Nie używamy takich.
Britney Spears, teraz dawaj ryło, a zaraz cię przeszczepię, zrobię operację plastik tak jak sobie i będziesz fajny. Dawaj to korewko, a teraz twój stary. Nie rozumiem, jak zinterpretować tą instrukcję zakładania prezerwaty i od której strony. Teraz oddawaj mi ją i zobacz ty kapiszonie niedorobiony, ja chcę do deplastik. Ale plastik, mówię.
Jesteś wspaniała.
Ja pierdo jestem królową, będzie zajefajnie.
Luksus. O czym ty mówisz? Chodź, chcę się przekonać, co
Chodź, idziemy do barona Korewi i trochę poszpanować.